Podstawowym celem programu MultiSport skierowanego dla dzieci z klas cztery sześć jest wzrost liczby dzieci uczestniczących w regularnych zajęciach takich aktywności ruchowej organizowanej w formule pozalekcyjnej bądź pozaszkolnej. Zależy nam na tym, żeby te dzieci, które do tej pory nie były aktywne w wystarczającej ilości, a przypominajmy, przypomnijmy, że, że wytyczne W H O mówią o tym, że ta aktywność powinna być na poziomie godziny dziennie, żeby właśnie coraz więcej dzieci mogło to, te normy wypełniać.
Temu programowi towarzyszą też badania naukowe. Instytut Sportu zaangażował pracowników naukowych, żeby ocenić efekty programu. Staramy się zebrać dane, które pozwolą program udoskonalać w kolejnych edycjach. Już dzisiaj koncentrujemy się na analizie dziesiątek tysięcy danych dotyczących sprawności fizycznej dzieci. Analizujemy również nieprawidłowości postawy ciała, jak również oceniamy społeczne efekty uczestnictwa w tym programie.
Projekt MultiSport jest projektem realizowanym we współpracy między Ministerstwem Sportu i Turystyki i samorządami wojewódzkimi, samorządami gminnymi. Projekt realizowany jest od dwóch lat. To, co zasługuje na uwagę, to to, że po raz pierwszy w tym roku realizowany jest w szesnastu województwach z udziałem środków gminnych.
Dane, które zebraliśmy, obrazują sprawność fizyczną dzieci. Dostrzegamy dzieci utalentowane sportowo, chcielibyśmy stworzyć im nowe okazje do uczestnictwa w rywalizacji sportowej, ale identyfikujemy też dzieci o szczególnych potrzebach. Dzieci, których sprawność fizyczna jest niewystarczająca i będzie rzutować na ich kondycję zdrowotną.
Pozwala na to, że to tak naprawdę trenerzy decydują, aby w ramach poszczególnych bloków, które my rekomendujemy, przeróżne dyscypliny dzieci mogły poznawać i faktycznie to się dzieje, sześćdziesiąt pięć sportów jest uprawianych. Kolejne cele to jest to, żeby wykorzystać infrastrukturę, która w ostatnich latach się pojawiła, żeby, żeby no, także trenerzy mogli w sposób taki dobry, w normalnych warunkach prowadzić zajęcia przy użyciu fajnego, kolorowego sprzętu.